Oglądamy pana Pika, nowy odcinek. Pozdrawiamy YouTube oczywiście.
W jakiej międzynarodowej drużynie potencjalnie widzielibyście Senzu?
Powiem wam szczerze, jeśli ja miałbym tutaj wejść do drużyn międzynarodowych, gdzie bym widział Senzu. Gdzie ja tutaj bym widział Senzu ogólnie? Vitality nie, Falcons też nie raczej, Spirit też, Navi. Może w Navi, jakby Alexi poszedł w pizdu, im by zaczął iglować, to może do Navi. W Mouse też średnio, bo tu raczej chyba zmian nie będzie, co za Jimhata, który no nie ma ostatnio formy. No kto by poszedł nie lurkować, no Senzu nie jest lurkiem. Do FaZe też nie na ten moment, do Aurory też nie, Bait też nie ma szans. G2, może jakby w G2 były jakieś zmiany, no to wtedy za Malpsa, o! G2 za Malpsa, bardzo dobra by to była zmiana, żeby właśnie go wyrzucić i Senzu Star Player, bardzo dobry pick by to był, więc takie coś mogłoby być i chyba to najlepszy wybór możliwy, nie? Najlepszy możliwy wybór to by był.
Dzisiejszy materiał zaczynamy od niepozornej formacji Ecstatic, która zajmuje obecnie 34. lokatę w rankingu VRS. Po pierwsze, Sniper Acor, który dołączył do tego składu na początku września 2025 roku, nie jest dużej częścią tej ekipy.
Okej. To już out? Szybko poszło.
Duńczyk podpisał krótkoterminową umowę z opcją przedłużenia. Ostatecznie nie chciał zostać w tej formacji na dłuższy czas i ponownie stał się wolnym agentem, który szuka drużyny do reprezentowania. A propos Ecstatic, pojawił się jeszcze jeden potencjalny transfer, który wyjaśnia wiele w kontekście nowego składu aspirującego na poziom tier 1.
Okej. No ale te Ecstatic to zawsze gdzieś tam jest takie tier 2, tier 3 drużyna, nie? Takie mocne tier 3, takie słabsze tier 2.
Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że ich zawodnik Sira został kupiony przez inną organizację.
Aha.
19-latek bez wątpienia był jednym z najmocniejszych punktów formacji Ecstatic. Ze źródeł Władysława Gromowa wynika, że wykupiła go marka 100 Thieves.
Okej.
Według wielu może być naprawdę solidnym graczem na wysokim poziomie, jeżeli tylko Device i Glaive pomogą mu się rozwinąć.
Znaczy słuchajcie, ogólnie te 100 Thieves to jest...
Łącząc wszystkie ostatnie przecieki w całość, Władysław Gromow podał możliwy skład 100 Thieves na nowy sezon.
Sam nie wiem, co tu będzie.
Rain, Device, Poi, Sira, Agil.
Taki skład i co to jest, ty? No nie wydaje mi się, żeby ten skład walczył o stary top 1, tak? Znaczy chuj tam z top 1. Nawet mocne tier 2. Czy tier 1,5. Tier 1,5 może, tier 2 mocne, no może i są w stanie zrobić, ale na tier 1,5, tier 1, no nie wydaje mi się. Powiem wam serio, nie wydaje mi się, żeby ten skład miał szansę. No 100 Thieves to jest organizacja, którzy raczej mierzą w totalne tier 1, nie? I zobaczcie, że oni od zera będą zaczynali, będą musieli <laughs> przyjeździć na te lany VRS, to tam będą jaja ostre, nie?
Cytując jedną z osób, ogromny potencjał, ale pojawią się konflikty, jeżeli chodzi o rolę. Dla innych zaś ten skład wygląda jak jeden wielki niewypał.
No.
Oczywiście dajcie znać, co sądzicie.
No tak, no, troszkę, no ale wiecie, no na papierze różnie to może być.
Ogólnie z innych źródeł wynika jeszcze, że 100 Thieves rozważało wykupienie core składu Ecstatic i FUT, które widzicie w tej chwili na ekranie.
Tak, było, no chcieli właśnie te składy próbować kupić. Ja wiedziałem o jednym akurat, o FUT, że i to wcześniej, że chcieli właśnie core FUT wykupić. To by była nawet dobra zmiana, powiem wam szczerze. Mogłoby to zagrozić, jakby Demon Jukes doszedł i Lanks, to coś z tego mogłoby być, ale Ecstatic raczej to by był słaby pik, jakby cały wzięli ten core. Raczej jakby FUT wzięli, to mogłoby coś z tego być, naprawdę.
Na moment pozostając przy Ecstatic, dzisiaj przedstawili dwóch nowych zawodników.
Ale oni też nie dogadali się.
Pierwszym elementem układanki został Buzz, który był trzymany kontraktem z marką OG. Organizacja twierdzi, że 22-latek zapewni im odpowiednią ilość firepowera.
Okej.
Warto przypomnieć, że od lipca 2025 roku siedział na ławce rezerwowych.
On jest dobry nawet.
Tak wygląda jego pełny rating podczas gry dla OG. Z kolei drugim wyborem został nicoodoz. Tak wygląda nowa formacja Ecstatic, którą zobaczymy już na zbliżających się zawodach Blast Bounty.
TMB, nicoodoz, Anlelele, Baz. To nie jest zły skład. Uważam, że ten skład, kurczę, może być lepszy od tego, co mieli. Naprawdę. Ten Nat-Nat jest ogólnie nawet taką obiecującą postacią w przyszłości. Ten skład nie jest zły. Jeszcze nicoodoz na snajperce, który potrafi nieźle grać. Raczej to <laughs> jedno ma powiedz Ancienta i z Nuka, raczej może na Nuku też, że coś potrafi, a na innych ma problemy.
Szwedzki snajper Fuzji nie ma szczęścia co do gry dla organizacji Nine. Za pierwszym razem, kiedy zaczął osiągać dobre wyniki z drużyną, Wildcard, można powiedzieć, siłą ściągnął go z powrotem.
No.
A teraz, niecały miesiąc po ponownym dołączeniu do składu Nine, Fuzji został wykupiony przez inną organizację.
Że został wykupiony, tak, no to nie jest zły pomysł tak naprawdę, no co no.
Wiele źródeł ze strony HLTV potwierdziło, że ten szwedzki snajper już niedługo zostanie oficjalnie ogłoszony jako nowy gracz Astralis, który wejdzie w miejsce Device'a.
No. Znaczy, no słuchajcie, chyba to nie jest zły pomysł, że został wykupiony. Doszedł do Nine znowu, tak, został tam, znaczy był w Nine, potem Wildcard, potem znowu tam przeszedł i zobaczcie, że wykupiło go Astralis. Ja uważam, że to dobry ruch w ogóle, żeby dojść do Astralis, no nie? Przecież. To nie uważam, żeby to był pech. Raczej dobrze skorzystał na tym, że doszedł do Astralis i ma HooXiego. Kto tam został w tym składzie? Staehr, HooXi, kto tam został? Jabbi, tak? O, Jabbi, dobra. Jabbi, no, przepraszam. No i to jest bardzo dobry skład i masz Fiziego, który ze snajperki też dobrze gra, jest obiecującym snajperem na przyszłość. Uważam, że to jest duża okazja dla niego, nie?
Potwierdzi się tym samym przejście na skład międzynarodowy. A to nie koniec wieści a propos nowych zawodników Astralis.
Międzynarodowy, Szwedzi, Duni, no to nie przesadzajmy też tak.
Wczoraj dowiedzieliśmy się, że trwają negocjacje w kontekście natychmiastowego transferu Ryu. Gwiazda składu Monte jest bardzo bliski dołączenia do nowej formacji Astralis. Obecnie zarząd dogadał się już z Litwinem i na ten moment negocjują z organizacją Monte. Tak wyglądają jego liczby indywidualne z ostatnich 3 miesięcy.
Dobry jest też ten Ryu, no.
Jeżeli przecieki się potwierdzą, tak może prezentować się nowa formacja Astralis na rok 2026.
Też jest No.
No bardzo dobry, zobaczcie, skład. Ja uważam, że ten skład może na pewno bardziej zaskoczyć niż ten skład, co robi 100 Thieves, to tam kombinują. No przecież ten składzik jest niezły. I czy on jest gorszy od poprzedniego Astralis? Nie uważam, że jest gorszy. Uważam, że oni mogą być tier 1. Tak, nie, tier 2 czemu? Tier 2. Ja uważam, że oni mogą być na takim samym poziomie, co te poprzednie Astralis. Mogą grać podobnie, nie? Ten skład naprawdę nie jest zły. Bo ten Fajzy z AWP jest mocny w chuj. Ten Ryu też jest dobry, tylko zobaczymy, czy sobie poradzi, nie? Na tak wysokim poziomie.
Ponadto, jak twierdzi Władysław Gromow, Mighty Max zostanie ich asystentem trenera.
Okej.
Społeczność pod względem tego transferu się podzieliła. Niektórzy uważają, że taki ster powinien jak najszybciej uciekać z tej formacji, która jest bez potencjału, inni twierdzą, że jest to dobra decyzja Astralis.
Fajzy jest mocny z AWP, nawet dobrze gra, no.
Cytując, oni potrzebowali dwóch młodych i głodnych sukcesu graczy, którzy ciężko pracują. Idziemy dalej. Dostaliśmy nowe informacje a propos The Mongols i Senzu. Jak twierdzi witryna HLTV, organizacja jest otwarta na oferty. Zlecili agencji Ulti znalezienie nowego składu dla tego zawodnika.
No. No najlepiej do G2, nie? Za Malpsika. I uważam, że G2 jakby za Malpsika i za SunPayusa dać lepszego snajpera, niezły składzik by to był, naprawdę.
Źródła podają, że Senzu pragnie kontynuować karierę w międzynarodowej drużynie i jest gotowy do natychmiastowego powrotu do gry. Kasad stwierdził, że pasowałby na przykład do 100 Thieves.
Nie no, Kasat, kumplu, nie mów nic lepiej, nie mów. Ten 100 Thieves to będzie team kurwa tier 3, tier 2, takie. Miejmy nadzieję, że tak będzie, bo różnie jeszcze może być, bo ten składzik to tam oni gotują, to nie jest dobry pomysł. Senzu raczej ma aspiracje, żeby tylko grać tier 1, nie?
Dajcie znać, w jakiej formacji waszym zdaniem może się znaleźć. 18 grudnia dostaliśmy wieści ze strony niemieckich leaków, że Big jest bliskie zakontraktowania BlameFa, który zastąpi Freeziego na pozycji prowadzącego.
Okej.
Teraz te informacje
W sumie nawet za SunPayusa nie ma jakiego snajpera brać, tu jest problem, więc nawet jakby chcieli go zmienić, to tak na serio to nie ma kogo, nie? Ale powiem, że BlameFik do Big to jest duża zmiana i kurwa, ja wam powiem, że ja jestem w szoku, nie? No sprzedali go, spoko, ale kurwa, no to jest regres, nie? No Big to nie jest drużyna, która... Hades mógłby Hades, no. To jest raczej krok w tył i to duży dla BlameFa. Te Fnatic nie grał tak źle, oni... No mieli tego drugiego stage'a przecież na Majorze, coś tam grali na tych turniejach, pokazywali się gdzieś tam tier 1,5 turniejach, nie wiem. No ale oni tam, no doszedł ten Griggs, tak, doszedł teraz BlameF, no robią tam te roszady, no może będzie dobrze teraz, zobaczymy. No to jest naprawdę duża zmiana, no BlameF jest w chuj dobrym zawodnikiem, nie?
stają się coraz bardziej realne. Z tych samych źródeł wynika, że BlameF podpisał już kontrakt o wartości 400 tysięcy dolarów z Big i ostatecznie umowa została zawarta.
Ale zobaczymy, czy tak będzie.
Jednocześnie Prosus powróci na ławkę rezerwowych lub do akademii, a jego miejsce zajmie Faven. Nine ostatnio poinformowało, że skończył się jego kontrakt z tą marką, więc jest to idealna okazja dla organizacji Big. Jeżeli plotki się potwierdzą, tak ma wyglądać ich formacja na nowy sezon. No i
Ty, no ogólnie wam powiem szczerze,
idealna okazja dla organizacji
ten skład nie wygląda źle, nie? Teraz, jak Faven doszedł, ja nie wiedziałem o Favenie, jak jeśli taki skład będzie, To nie jest zły. Jest mocny ten skład. I może być lepszy od Fnatic. Więc tak na serio nie spodziewałem się, że tu jest Faven. W ogóle jakoś mi przez myśl nie przeszło, że gdzieś tam informacje nie dotarły do mnie, bo ostatnio tak mniej patrzyłem na informacje tych zmian. I jak Faven, taki składzik Griggs, Blame F, Faven, tabseN, JDC, to jest mocny skład naprawdę. On może gdzieś tam na tier 1,5, tier 2, takie mocne, no gdzieś tam może być, nie?
Big. Jeżeli plotki się potwierdzą, tak ma wyglądać ich formacja na nowy sezon. No i tak jeszcze na koniec pierwszego newsa, Władysław Gromow potwierdził, że organizacja BC Game ostatecznie zakontraktowała już core drużyny SOW, aby przejąć ich punkty VRS. Już wcześniej HLTV wspomniało, że ta marka ma
Ale wiecie, no powiem wam, że ten skład...
na celowniku tych portugalskich graczy.
<laughs> Aragorn z Władcy Pierścieni, Crazy, Mutiris, Electronic i Simple, no. Ej, serio, jest to tak już oficjalnie, dla mnie to kurwa, no to się nie może udać, nie? Ten skład Big jest 10 razy lepszy od tego, no kurwa, jeśli to się uda, to naprawdę będę pod wrażeniem. Dobrze, że to Simple Electronic oni ochuje, jak zobaczą, jak gra, kurwa, typ z Władcy Pierścieni i ekipa, kurwa, Mutirisa, no raczej. Chuj, że Mutiris ma 33 lata, no to jest in-game leader, tak? Ale no nie widzę tego, serio, po prostu nie widzę. Ale no zobaczymy, jak będzie, no.
Tak już wkrótce może wyglądać skład BC Game.
No mentalnie nie dadzą rady.
O transferach i nie tylko, jak zawsze jesteście informowani na naszym Discordzie.
Mentalnie.
Link w opisie i komentarzu.
Snax walczy, o Kraków walczy.
Wczoraj mieliśmy sporo chaosu informacyjnego przy okazji turnieju VRS Frag Miami 2, w którym zadebiutował już Snax ponownie w barwach Gamer Legion. W ich przypadku wystarczyło tylko wygrać jedno spotkanie, aby dostać się do kolejnego dnia i tak właśnie się stało. W tym wszystkim mamy też akcję Snaxa, którą zobaczcie sami.
No, Snax się tutaj poklikał.
Or have a lot of room to work.
Ooh, they're gonna try and fight Ducks here as Snax finds 2 and 3 and 4.
Uhuhu, no te hedziki dobre były.
Are you kidding me?
Po gładkiej przeprawie przeciwko Dark Knight Gamer Legion stwierdziło, dwóch prowadzących jest po prostu zbyt silne.
Dobre hedziki.
Jakimy Zeter chwilowo zastępuje w składzie PR-a.
No tak, ale zobaczymy, jak im pójdzie w tej głównej fazie turnieju, nie? Która właśnie się będzie rozpoczynała. Teraz się rozpoczyna właśnie. Nie trafili na kogoś mocnego w tym momencie. Sensem jest jeszcze nasze polskie Venom na tym turnieju. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nie ma PR-a w Gamer Legion, tak? Jest po prostu, jest chory i gra ZTR, czyli na dwóch in-game liderów grają. No, gra Gamer Legion.
Dzisiaj mamy już o wiele więcej informacji dzięki HLTV. Gamer Legion znalazł się w grupie A, gdzie o 21:30 zagrają przeciwko drużynie Beyond Limits.
Wildcard, ale Wildcard też chujowy jest. Powinni ich pokonać.
Potem 30
Słuchajcie, nie mów, że na Wildcard, bo te Shark jest mocne, nie? Oni nie są słabi. Te Shark może rozpier... te Wildcard, powiem ci szczerze, nie?
minut po północy podejmą kogoś z dwójki Wildcard Sharks.
No, na Shark właśnie, no.
Z kolei polska formacja Venom znajduje się w grupie D, gdzie planowo o tej samej godzinie zagrają przeciwko F5. Tak jak mówiliśmy w poprzednim materiale, są to ważne zawody m.in. dla Gamer Legion, aby potencjalnie dostać zaproszenie do turnieju IEM Kraków.
No w chuj ważne.
Zmieniamy już jednak temat. Jak poinformowało wczoraj CS2 News, Faceit nie działa poprawnie dla wielu użytkowników z Rosji. Muszą korzystać z VPN-ów i alternatywnych rozwiązań, aby uzyskać dostęp do usługi.
I dobrze. Bany.
No mówiłem o tym w poprzednim filmie też, ale to będzie wrzucony pewnie o tym Faceicie. Ale to no, tylko muszą na VPN-ie szukać Faceita, bo na stronę nie mogą wejść. Ale jak już wchodzą na serwer, wyłączają VPN-a i mają normalne pingi, nie? Bo im rząd zablokował stronę, tak? Faceita.
Spekuluje się, że problem jest spowodowany blokowaniem serwerów Cloudflare, z których korzysta Faceit.
No. No właśnie, Cloudflare, no.
Na liście zabronionych stron internetowych Roskomnadzoru Faceit nie widnieje jako zablokowany. Jak dodał do tego Overdrive, jeśli rosyjski rząd faktycznie zablokował Faceita, to jest dno. W ciągu 25 lat Rosja stała się najsilniejszym krajem w CS-ie. Później CS2 News miało jeszcze więcej informacji w tej kwestii. Mimo że rosyjski rząd nie zablokował serwerów Faceit, niektóre ich serwery zablokowały rosyjskie adresy IP.
No.
Czasami rosyjscy gracze nie mogą połączyć się z serwerami w Niemczech i Finlandii. No i jak stwierdził w tej sprawie
I bardzo dobrze, do bana, kurwa.
Rosjanin mogę potwierdzić, że Faceit jest faktycznie zablokowany i nie można uzyskać do niego dostępu. Jednak nic to nie zmienia, ponieważ praktycznie każdy Rosjanin ma dzisiaj VPN-a. Rząd rosyjski nie zablokował serwerów Faceita, tylko stronę internetową.
Mhm.
Gracze z tego kraju potrzebują VPN-a jedynie, aby dostać się na stronę.
No właśnie.
W momencie wchodzenia na serwer już go wyłączają. Pojawiły się nowe informacje w kontekście CS Legacy, czyli zbudowanego od podstaw takiego odświeżonego CSA 1.6,
No. Czekam, czekam ogólnie na tego CS, ale czy on wyjdzie?
którego tworzy społeczność i ex-deweloperzy z CS Promod.
No nie wiem.
Gra została stworzona od podstaw na publicznym SDK z 2013 roku, gdzie mamy w 100% autorski kod gry oraz zasoby. Mimo wszystko Valve skontaktowało się z nimi i zagrozili wydania CS Legacy, przez co w ostatnich miesiącach skupili się na przeniesieniu części pracy do prototypu ich własnej gry na silniku Godot.
Okej.
Cytując, pomimo wielokrotnych prób uzyskania wyjaśnień i znalezienia sposobu na dostosowanie projektu do ich wymagań, niestety nigdy nam nie odpisali.
Mhm. Nie no słuchajcie, no Valve będzie blokowało takie projekty. Nie oszukujmy się, że oni mają swoje CS-y i to nie jest nic chujowego ze strony Valve, no słuchajcie. To jest normalna rzecz, że oni będą blokowali, żeby ludzie grali w CS-a po prostu dwójkę, tak? Czy nawet Source'a jeszcze, czy tam w 1.6. Od nich, tak? Countery mają być. Chyba że ktoś puści to na innym silniku, tak jak właśnie tutaj będą przechodzili, no to wtedy no nie mają nic do powiedzenia raczej, nie? Sam CS zaczyna jako mod, no tak, no wiadomo, że to był mod, no ale potem się przerodziło w osobną grę, dlatego uważam, że no Valve nie robi nic złego, chcą po prostu to kurwa zniszczyć i tyle, nie? No ale kurwa, jak uważam, ja uważam, jeśli oni by dopuścili w ogóle takie coś do wyjścia, to oni by też duży props dostali od społeczności. W chuj duży props by od społeczności dostali, przecież to nie będzie turniej, tak? Przecież mogą zabronić turniejów w tą grę, powiedzieć, no turnieju nie robicie, możecie wypuścić tą grę, ale po prostu sobie społeczność gra na chillku, na spokojnie, I tyle, nie?
Ani pierwotny nadawca, ani dział prawny, ani inne kontakty. Dalej będą próbowali skontaktować się z Valve, ale jeżeli wciąż nie uzyskają żadnej odpowiedzi, porzucą projekt i w 100% skupią się na ich własnej grze.
Pół nie oglądam meczu, no. Jeszcze chwilę postreamuję.
Pokazali kilka screenów z prototypu tej produkcji, w której movement bardziej ma przypominać ten z Quake'a.
No, szkoda. Jezu.
Warto dodać, że trailer z CS Legacy zrobił
Znaczy, no ten screen nie jest za dobry.
prawie 2 miliony wyświetleń i był pozytywnie odebrany przez społeczność. Zmieniamy już jednak temat. Poznaliśmy kolejne dwa miejsca w rankingu HLTV. 12. lokata powędrowała do gracza Vitality Meziego. Apex stwierdził a propos niego, że jest najlepszym teammateem, z jakim kiedykolwiek grał.
<laughs> No.
27-latek w swoim Bold Prediction wskazał zawodnika Alliance Poi, który już niedługo ma dołączyć do 100 Thieves. 11. miejsce został obecny gracz FaZe Twistzz. W jego przypadku
Znaczy ja nie wiem, czemu w ogóle Twist jest wyżej od Meziego, dajmy na to. Nie? No ale... No jest jak jest.
również wskazał Poi w swoim Bold Prediction. No i tak na koniec drugiego newsa, Blast oficjalnie ogłosił, że drugi sezon turnieju Rivals powróci do Hongkongu w dniach 8-15 listopada.
I 10. miejsce Spinx, no właśnie, no.
W puli $1 milion, a udział w tym turnieju weźmie
Ale to, że w ogóle Spinx jest wyżej od Meziego, to też dla mnie w ogóle, kurwa, fenomen, no.
8 formacji.
No ale, no jest jak jest, widzowie. No, strefa transferowa.
Duński zawodnik Lucky zdecydował się nie przedłużać kontraktu z Sashi. 23-latek odchodzi od rywalizacji w CS-ie, aby skupić się na nauce. Luckiego głównie kojarzy się z jego gry dla Astralis, gdzie wystąpił na Majorze w Sztokholmie.
O proszę. No. No ale Lucky, no tam kompletnie nieudany debiut wtedy w Astralis, co on miał tam chwilę tego, no miał tą swoją chwilę, żeby zaskoczyć wszystkich. No grał średnio. Ja tam nawet pamiętam, że Lucky oddawał AWP Glaive'owi, nie? Bo no nie szło mu z tej AWP w tej grze, a na przykład, znaczy w tej drużynie w Astralis, jak Device tam właśnie odszedł do Nipu, no to bardzo słabo to wyglądało, nie? Bardzo słabo. No, ale no, wyszło jak wyszło, nie?
Obecnie tak prezentuje się formacja Sashi. Organizacja 500 odchodzi ze sceny Counter-Strike'a. Powodem tej decyzji są zmiany wprowadzone nie tak dawno przez Valve dotyczące turniejów, którzy zakazali umieszczać na koszulkach logo stron powiązanych ze skinami.
No.
Dla przypomnienia, tak prezentował się ich ostatni skład. Oficjalnie Wildcard przedstawiło ich nową
No ale będzie dużo drużyn upadać, nie? Z tego powodu właśnie 500, jakieś inne będą odchodziły z CS-a, jeśli Valve to będzie blokowało. No chujowo ogólnie z ich strony, no bo oni zabijają. Znaczy ja uważam, że w ogóle CS rodzi się troszeczkę w takie coś, że dąży do bycia Valorantem, nie? Że będą tylko kurwa drużyny jakieś tier 2, tier 1 i te tier 3, tier 4 to będzie powoli zabijane. I od wielu lat już no, widzimy jednak coraz bardziej upadek tego niższego tieru, ale jeśli będzie i tak otwarty troszkę ten ekosystem No to będą jakieś miksy grały, może będą gdzieś się dostawały. To jest ogólnie jeszcze spoko, chyba że oni w ogóle jeszcze to pozablokują i chuj. I będą tylko tier 1 drużyny i tier 2, a reszty to nic nie będzie, nie?
Formację. Ze starej ekipy pozostał jedynie Peeping, ponadto do składu dołączyli MHL i Sen, czyli ich gracze Akademii.
Gracze Akademii. No ale no słuchajcie, no czy oni mają szansę? No to kurwa za składkę jest. Red, Kasia kurwa, Sen, MHL i Pepping, no słuchajcie no. I James in real life, no. Nie docelowy skład, no ale widzimy jak na razie jaki to jest skład. No nawet jak taki będzie, bo oni chcą mieć amerykańską flagę, tak? No oni za daleko nie zajdą, nie? MHL to światowy człowiek, stary, no.
Dwa ostatnie miejsca zostały zajęte przez Rek oraz Klasia. Tak ostatecznie wygląda ich pełna formacja. Tak jak się spodziewano, Qikert nie jest dużej częścią drużyny Mibru, po tym jak zdecydował się nie podpisywać kontraktu z tą marką. Jak stwierdził, było wiele okoliczności, które uniemożliwiły graczom Mibru pokazanie swojego prawdziwego poziomu.
<laughs>
Wiem, że stać mnie na więcej, jestem gotowy to udowodnić. Mój cel pozostaje niezmienny, powrót do turniejów Tier 1.
Znaczy ja uważam w ogóle, że no ten Qikert był dobry w CSGO w miarę, tak? Ale w CS2 nie jest jakimś szefem, gra średnio. Nie uważam, żeby on był na poziomie tier 1, nie? To jest taki zawodnik tier 2, tier 3, tak? No on nawet tier 2 ma problem, on z tier 3 raczej to jest taki zawodnik. No może tier 2, to może przesadziłem, jeszcze może gdzieś tam coś dwojować, ale na tier 1 to raczej ciężko, ciężko. No widzieliśmy, jak on nawet grał na Majorze, ten cały Mibru chujowy, ten skład w ogóle do pizdy był Mibru, nie? Co oni zrobili. Lepiej jak był cały roster brazylijski, nie?
Poznaliśmy nowego snajpera formacji Sinners. Wybór padł na Modo, który w ostatnim czasie reprezentował Nine. Tak prezentuje się ich drużyna. Plotki się potwierdziły i IM Gaming oficjalnie poinformowało, że ostatnim elementem układanki został QB. W ostateczności tak wygląda ich skład na zbliżający się sezon.
Okej. Ten skład takie tier 3 może być, nie? O, jakiś Deagle? Ostatnio był Deagle. Powiem wam, że heady topowe, no ale mamy pistol, wiadomo. Kurwa, jakie heady typ dał! No powiem wam, że taką z tej gali jak strzelasz z longa w galę, to ja uważam, że jest ciężko trafić.
Jeśli
Takie 8,5 mógłbym dać, nie? Z takimi headami. Jakby dał jeszcze one-tapy dał, bo tam jednak walił cały magazynek. No to takie 8,5 można dać, nie?
chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podejrzeć swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia.
Super materiał od PK'a jak zawsze, widzowie. Świetny materiał, dajcie mu lajka i subika.
Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Wiem, że Blame FP ma grać, no.
Dzięki, że jesteście z nami.
Będziemy, będziemy. Koktajl informacji.